A więc witam wszystkich oczywiście bardzo serdecznie z tej strony SerbiX. Witam w kolejnym odcinku na naszej polskiej serii Podkarpacki Rolnik SEZON III. W dzisiejszym odcinku, no, nadszedł czas, w którym musimy troszkę pokosić sobie trawy. Więc jakby najpierw wykosimy może tutaj na podwórku, tylko muszę tutaj jakoś ogarnąć tą kosę, żeby ona jakoś działała fajnie. O. O Jezus! O, wiedziałem, że tak będzie. Dobra, tutaj coś. Ogólnie to pokosimy sobie najpierw na podwórku, może potem pójdziemy w pole. Kurna, ziot. O. <laughs> Kurde. No tak trzymał, o. No nie! O, będę tak trzymał, trochę inaczej. Kurde, pamiętam jak się kosiło na wakacjach taką kosą. To było życie. Tutaj. Potem sobie to... Ja pierdzielę. O, dobra, tutaj musi być elegancko wykoszone. O, tam pracownik, a tam ten Damian przyjechał pokosić mi tutaj. Znaczy się zasiać pszenżyto. Bo wiecie, taki jeden spod sklepu, nie wiem, czy on tam w ogóle poszedł, czy tam jeszcze jest, czy on już poszedł. Nie wiem. Chwila.
Stachu?
Nie.
Kurwa, jego mać, po co on tam pojechał do centrali, mój las wyciął, po mojem chodził, moje pieniądze zabrał. Kto mu dał takie pozwolenie?
A kto mówi?
Kurwa, ja ci dam, kto to mówi, aż woz szlag jasny trafi, krew nagła zaleje.
Dobra, my tutaj tniemy dalej. W sumie taka robota, no to wiecie, tak typowo w farmingu nie jest spotykana, no bo kto teraz kosi kosą, nie? Raczej albo jakieś kosiarki konne czy coś. Ale ja tutaj wierzę z racji tego, że to jest polska seria, no to wiecie, no mógłbym też jakoś kupić spalinówkę, ale no na spalinówkę to jakoś dobrą kupić to trzeba troszkę kasy wyrzucić. A mnie na razie no, znaczy no stać by mnie było, bo to kupiłby za jakoś 1500 może jakieś coś, albo używane może coś by też znalazł, ale to wiecie. Jak kupisz używane, to potem to różnie to jest, nie?
Bo tutaj uważam, czemu, żeby kombajn temu nie przebić kół w kombajnie, bo to żniwa będą i co ja będę, czym, <laughs> kurna, co ja będę kosił? Kosą? Bo to też od bramy wykoszę. O. Dobra, tam resztę. Kurde. Nie wierzę. Dobra. Tutaj sobie tam wykosimy, tutaj widzicie taczki. Nie wiem, czy w poprzednim odcinku wspominałem o tych taczkach, ale mi się wydaje, że chyba nie. Także to są taczki, tam u sąsiada byłem, nie? Tam pomóc mu coś przy tym. Pomóc mu w polu. No i dał mi taczki, bo niepotrzebne mu były, a mi się mogły przydać takie taczki, więc wiesz, gdzie. Po prostu je załatwiłem sobie. Dobra, tutaj jeszcze wykosimy. Ja pierdolę. To jest niemożliwe. Dobra. Żeby to ogarnąć, to trzeba, kurde, naprawdę mieć nerwy do tej kosy. Także tutaj sobie wykoszamy, obok maszyn tutaj, obok tego złomu całego. Tutaj kurom, tutaj kury też trzeba było kupić. Ale to chyba kupię dopiero po żniwach, bo wiecie, na razie nie mam czym ich karmić, nie mam jakiejś pszenicy, nie mam owsa, nic nie mam. Także no, może po żniwach się kupi. Dobra, mi się wydaje, że chyba jest tak w miarę ogarnięte. Także tutaj sobie zostawię kosę. Teraz tak, weźmiemy sobie widły. No. I po prostu pozbieramy sobie to na wóz, nie? Narzucimy. Matko bosko. Dobra, tak tutaj chyba pełne jest. O, dobra, działa to. Dobra, jest. Dobra, także co tutaj sobie pozbieramy teraz trochę widłami. No kurde, mol, stój. Muszę jakoś fajnie złapać, żeby mi się fajnie je ten operowało, nie? Naprawdę to jest takie. Niektóre mody. No ja.
Kurde, teraz nie widzę, gdzie jest wóz. O, muszę tak złapać. Pyk. I chlus. Także dzisiaj taka robota troszkę, no monotonna, no ale takie życie, taki typowy dzień właśnie. Jak tu wygląda u mnie, na przykład tutaj muszę właśnie uporządnić trochę gospodarstwo. I też przygotować troszkę trawy dla krów, bo może w następnym odcinku pojedziemy po krowy. Albo po krowę, nie wiem, jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie. I będziemy mieć krowy, także no trawa przyda się. Także no trzeba ją po prostu pozbierać, tak? Też taki zrobiłem mały porządek tutaj na podwórku sobie, bo wiecie, to każdy czasem przyjeżdża, a tu tak trawa zarośnięte wszystko, więc wiadomo jak to jest, trzeba jakoś ogarnąć tutaj wszystko. Ale myślę, że no już mamy 7, <laughs> kurna, 7 minut już się z tym męczę. Matko boja. Dobra. Tutaj pozbieramy. I potem gdzieś to, nie wiem, wywieziemy. Albo tam wyrzucę u krów na pastwisku jakby. To jeszcze muszę zobaczyć, jak to będzie. Nie wiem, czy w ogóle na tym wozie jest pojawia się ta trawa. <laughs> Mogło tak, że może być tak, że czasem nie pokazuje tekstury trawy. <laughs> Że to by było śmieszne. O Boże. Chyba tak jest. Także no tutaj, nie wiem, jest co ładuje? Niby ładuje na wóz, ale nie pokazuje, także to trochę lipa. Ale wszystkiego nie można mieć, tak? Dobra, tu o. Na taczkę rzucił? Stój! Kurde, dziadu. Spróbujemy na taczkę rzucić. Może to w ogóle ta trawa, coś jest z trawą nie tak. Może przez to, że ona jest... Bo ona jest obiektem jakby malowanym, nie? To też może być przez to, że to jest malowana trawa w sklepie i ona po prostu jakby nie robi tekstury.
W sumie zaraz sprawdzimy.
A few moments later.
Dobra, więc tutaj jesteśmy po małym cięciu. Troszkę mnie musiałem tutaj zrobić cięcie. <laughs> No dobra, więc co? No tutaj mamy pozbierane. Czekajcie, tutaj jakaś trawa została, to to wezmę. Tutaj sobie pozbierałem już trochę tego. Trochę tej trawy. Także ją trzeba ją gdzieś tutaj wysypać. Kurde. No jak widzicie, jestem bez kierownicy. Nie mam kierownicy podpiętej. No bo stwierdziłem po prostu, że dopóki nie kupię sobie kierownicy lepszej, tego Logitecha przynajmniej, no to po prostu nie będę grał, no bo no tak średnio mi się grała na tym kierownicy. Także no niestety, ale będę sobie się odpuścić jak na razie. I jak na razie będę musiał tutaj wysypać pewnie. O. Tutaj wysypiemy trawę. Niestety jest mod season i będę musiał szybko pozbierać tą trawę, żeby mi nie urosła. Ale jeszcze zobaczymy <clears throat> tutaj tą trawę. Myślę, że w sumie mógłby być już taki nawet, moglibyśmy tutaj wykończyć. Także no co, no w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Jeżeli wam się spodobało, oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem. Wpadajcie tam na social media, do chłopaków również z opisu. I co jeszcze chciałbym tutaj. Dzisiaj jest 17 kwiecień. No i taka jedna osoba tutaj, czyli Agro Norbert, ma urodziny. Także co, no wszystkiego najlepszego tutaj, dużo zdrowia, szczęścia, byś tam się rozwijał na tym YouTubie. Mam nadzieję, że tutaj już mogę napisać, żeby tam, wiesz, nie było. No i żebyś tam po prostu też odnosił te sukcesy na tym YouTubie, tak. Także co, no tutaj wszystkiego najlepszego jeszcze raz i dawajcie, piszemy w komentarzach wszystkiego najlepszego dla Norbiego. I co, no wszystkiego najlepszego jeszcze raz i co, no trzymajcie się, na razie, siema.